Cześć i czołem, witam was wszystkich ponownie na moim kanale. Ja nazywam się Wiktoria i dzisiaj pokażę wam moje przygotowania do, uwaga, 18 urodzin, które mam jutro. Dzisiaj mamy 13 września, ja się zwolniłam wcześniej z lekcji, ponieważ musiałam kilka rzeczy dokupić. Ogólnie chciałabym wam pokazać, jak będzie wyglądała moja sala. Od razu mówię, na 18 nie będę nic nagrywała. Nie wiem, jak moja przyjaciółka, która również nagrywa na YouTubie, pozdrawiam cię, Olu, <laughs> czy będzie nagrywała jakiegoś vloga czy coś. Ja od Weroniki z 18, także mojej przyjaciółki, która będzie jutro, nagrywałam vloga, ale na swojej 18 postanowiłam nie nagrywać vloga. Będę się bardzo dobrze bawiła na pewno i nie chciałabym mieszać w ogóle to wszystko w internet, ale przygotowanie mogłabym wam w sumie pokazać, w sensie moją sukienkę, makijaż może jutro wam pokażę, bo będę nagrywała, w sumie nie, jutro średnio, szczerze mówiąc, będę nagrywała też, bo niestety mam mało czasu. Wstanę jakoś o 10, muszę jechać przygotować salę. Dzisiaj także chyba będę do niej jechała, także wam ją pokażę, jakoś będzie się zmieniała, bo teraz nagrywam aparatem, potem będę nagrywała telefonem, ale na razie może pokażę wam ozdoby i takie różne rzeczy, które mam w domu i muszę zawieźć na tą salę. Pierwsze rzeczy, które tutaj posiadam, to będą takie pompony, ale dostałam je od koleżanki, ponieważ miały też 2 tygodnie temu 18, na której byłam. Tylko dokupiłam do nich takie także kule, żeby po prostu te kolory się nie mieszały. Także mam takie kule, które zakupiłam w Kiku, te pompony także będą w Kiku, ale nie było w Kiku białych, więc już postanowiłam wziąć takie szare kule. Ogólnie moja cała 18 będzie taka różowo-biało, w sumie szara trochę też. No i to dostaniecie za 11 zł, to nie pamiętam za ile, mam takich 5 i one przywieszone na suficie. Kolejnych ozdób mam takie jakby serpentyny, które są własnoręcznie robione z bibuły, także dostałam od koleżanek i je przywieszę również na okna gdzieś tam na sali. No i tutaj rozpoczyna się masa bzdetów, które także wcześniej kupowałam. Są to takie serwetki, w ogóle są one tak jakby w kolorach Victoria's Secret. Mam tutaj balony. Jedne to jest 18, tylko nie wiem, gdzie one są. Dobra, jakoś znajdę 18, to wam ją pokażę. Tutaj mam takie coś do zdjęć, bo będę miała ściankę do zdjęć, którą także zakupiłam na Allegro, ale ją wam pokażę dopiero na sali, jak będzie rozłożona. Takie, no takie po prostu jakby rekwizyty do tych zdjęć mam. Mam taki duży napis Happy Birthday, który będzie także rozwieszony na tej ściance jakby, bo kupowałam tą ściankę, w sensie tło to jest, ale brałam ją bez żadnego napisu właśnie, bo nie chciałam jej niszczyć, żeby zostawić ją do innych moich filmów, a za to będę miała taki napis przywieszony. Tutaj mam balony gwiazdki, balony serca też miałam. Wszystko zamawiałam w sumie na Allegro praktycznie. Tutaj mam taki napis też Happy Birthday, ale kupowała go moja mama, więc raczej go nie użyję, bo nie będzie mi on pasował. Będę musiała komuś odsprzedać. Tutaj mam także jakieś balony 18. Moja mama to pokupywała, a ja nie chciałam takich kolorów, ale dobra. Tutaj mam żel uszczelniający do helu, bo zaraz wam pokażę, mam butlę z helem. Tutaj mam te takie jakby race na tort.
Balony, te, które miałam w zestawie z helem. O, i to są kolory, które będą przeważały na mojej 18. To jest różowe złoto. I ono było w zestawie z tymi balonami. I tutaj właśnie mam te cyfry, 18. Mają one 100 cm, ja akurat zamawiałam na AliExpress. Tutaj mam także jakieś tam balony różowe, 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 różowo-czarne i zestaw wstążek. Chwilą byłam również w Kiku i kupiłam te takie wstążki, jakby mi nie starczyły, bo ja się boję, że mi nic nie starczy, naprawdę, a pewnie jeszcze mi pełno zostanie, ale w razie czego odsprzedam komuś lub oddam. I białe zwykłe serwetki, bo będą takie bardziej podwójne. Lepiej prezentuje się biały z różowym, z różowo-białym niż zwykły różowy. Różowo-biały, <laughs> Boże, co ja gadam już, jakieś głupoty. Ale dobra, no i ogólnie tych pierdół jest masa, masa i naprawdę na to wszystko wydałam tyle pieniędzy, że chyba nigdy w życiu nie wydałam tyle pieniędzy na takie pierdoły. I jak już mówiłam, zakupiłam również butlę z helem, którą mam tutaj. Kupiłam ją na Allegro. I tak jak mówiłam, tutaj mam zapakowane tło do zdjęć, ale to wam już pokażę, jak będzie na sali, takie przebitki. Tak prezentuje się moja sukienka. Będę nagrywała film Get Ready With Me na moją 18. Oczywiście nie w dniu 18, bo nie będę miała na to czasu, ale innego dnia sobie ją nagram, więc wszystko wam powiem. Ogólnie jest ona z Low, jednak ja nie kupowałam jej na Low, tylko na OLX-ie. Odkupiłam od pewnej pani, bo niestety nie ma po prostu już ich na stronie Low. I moim zdaniem jest ona mega porządnie wykonana. Jest naprawdę prześliczna. Tutaj ma taki gorset, który też według mnie jest prześliczny. Czekajcie, bo nie chcę się wyostrzyć. <laughs> Jest taki piękny. I jest ona taka z przodu krótka, a tutaj ma taki dłuższy ogon, <laughs> jak to mówią moje koleżanki. No i naprawdę mega mi się ona podoba. Serio, to jest taka moja wymarzona sukienka. Jest ona w kolorze takim ala beżowy, pudrowy róż, coś takiego. Zapomniałam wam pokazać, że do tych moich tak jakby pierdół kupiłam także 6 odważników. Niektóre będą postawione na stole wraz z balonami jako ozdoby, a na pewno do jedynki, ósemki i po obu stronach ścianki będą mi one także potrzebne. Więc no, kupiłam te odważniki, w sumie odkupiłam od koleżanki. Witam was w kolejnym dniu, przyjechałyśmy na salę ją stroić. Ogólnie to przed 18 jest tutaj stypa i będzie cała na różowo, no ale to już niestety nie nasza wina. I patrzcie, jak tutaj jest ładnie. Tu jest moja restauracja, tutaj wiadomo będzie stypa, tutaj jest akurat taki parkiet do tańczenia, więc tego tutaj w ogóle nie będzie potem. I my stroimy wszystko na różowo, czyli moje kolory. O, Kasia tutaj się dobrała, bo będzie ścianka ze zdjęciami i do zdjęć dokupiłam, ja kupowałam to z 8 miesięcy temu, takie wiecie, usteczka i w ogóle, więc mam nadzieję, że się przydadzą. I tutaj pompujemy balony, to są akurat takich kolorów, tutaj mam takie serpentyny na okno, poprzywieszam. No to wszystko tak wygląda. Tam jest druga część i tam będzie akurat na mojej 18 część dla rodziny, a tutaj dla znajomych. Taka ogromna i będę musiała jeszcze pousadzać wszystkich. Dalsze części naszych przygotowań. Tutaj już wszystko wisi, tutaj zawieszamy te takie kule wraz z tym, o, złe światło, więc prześwietla.
No i tak prezentuje się cała sala, co prawda teraz nie jest w ogóle przystrojona dla mnie. My tutaj tylko ozdabiamy, bo jak już mówiłam wcześniej, jest impreza, ale no, my robimy na różowo balonami i wszystkim tutaj. Ogólnie to właśnie zrobiłam sobie makijaż i muszę jechać po dziewczyny, moje przyjaciółki. I nie podobał mi się on zbytnio, ale już nie mam czasu tego zmieniać. Później idziemy na salę i tam już się przebiorę i wszystko, bo przywiezie mi to mama z ciocią. Masakra, z tą 18 jest tyle rzeczy, że to jest hit. W sumie to wszystko jest już gotowe, cała sala, którą wam zaraz pokażę, ja, moje włosy, mój makijaż, tylko jeszcze mama musi mi donieść gdzieś tutaj jakiś naszyjnik, bo czuję się taka goła. I normalnie nie mogę się doczekać, ale się stresuję strasznie, serio. I co prawda nie jestem zadowolona zbytnio z mojego makijażu oraz tych włosów, nie wiem, albo za często po prostu się maluję i jestem do tego przyzwyczajona i nie widzę w tym nic takiego wow, albo też za często robię loki, bo mam za cienkie włosy i nic innego nie mogłabym uczesać. No, że nie widzę teraz takiego efektu właśnie wow, wow, ale sukienka jest prześliczna i naprawdę mega mi się podoba, mega podoba mi się wystrój i właśnie przechodzimy do pokazywania wam go.